Węgiel koksujący jest kompletnie innym surowcem. Pozornie wydobywamy ich w takich samych kopalniach jak węgiel energetyczny. Wygląda bardzo podobnie. Węgiel koksujący jest surowcem, który po pierwsze jest wpisany na listę surowców krytycznych w Unii Europejskiej. Węgiel energetyczny nie jest takim surowcem. Jest to taki surowiec, który warunkuje szeroko rozumiany dobrobyt społeczności europejskiej i rozwój wszystkich tych zielonych kierunków transformacji energetycznej, ochrony środowiska i ochrony zmian klimatycznych bez udziału węgla koksującego nie będzie miał miejsca. Z węgla koksującego produkujemy koks, który w procesie produkcji stali jest istotnym czynnikiem, który na końcu pozwala uzyskać wyroby stalowe. Wszystkie elementy transformacji energetycznej zmierzające do budowy farm fotowoltaicznych, farm wiatrowych, onshore'owych, offshore'owych, energetyki jądrowej czy magazynów energii bez stali jako tego materiału konstrukcyjnego nie będą mogły się odbyć. Jako spółka węglowa, niestety w nazwie mamy i produktu, i firmy ten element, pokutuje przekonanie o tej jednorodności węgla. Węgiel energetyczny przekłada się na postrzeganie spółki, która nie zajmuje się węglem energetycznym. I dopóki rozmawiamy z krajowym rynkiem finansowym o finansowaniu naszego rozwoju, w tym również tego, który związany jest z odpowiedzialnym naszą transformacją zieloną i zrównoważonym rozwojem, to tutaj trafiamy jeszcze do świadomości zarządu banków, nie wszystkich, ale w większości. Natomiast jak zaczynamy rozmowy z bankami, których centrale są za granicą, w Unii Europejskiej czy na świecie, to już na samo hasło węgiel dostajemy odpowiedź negatywną. Nie ma miejsca w bilansach banków zagranicznych na hasło węgiel. I to jest jakby rola edukacyjna, którą my musimy jako zarząd spółki przeprowadzić, docierając z komunikatem, że surowiec krytyczny, węgiel koksujący, pełni bardzo ważną rolę w transformacji energetycznej i ochronie klimatu. Bez finansowania długoterminowych planów rozwojowych i tego zrównoważonego rozwoju transformacja się nie będzie mogła odbyć.